Orkowie w uniwersum Warcrafta stanowią jedną z ras założycieli Hordy, których stolicą, jak i głównym ośrodkiem całej Hordy jest miasto zwane Orgrimmar, zbudowane na pustkowiu Durotar, leżącym na kontynencie Kalimdoru, będącym jednym z głównych kontynentów świata Azeroth. Jednakże pochodzenie orków sięga znacznie dalej. Ich macierzystą planetą bowiem jest Draenor, który dziś znamy jako kosmiczne pustkowie Outland. Tysiące lat temu, gdy Draenor był jeszcze młodą, dziką planetą, w swoich podróżach natknął się na nią tytan Aggramar. Zaintrygowany młodą planetą, dostrzegł jednak jej autodestrukcyjny kurs, spowodowany obecną na niej dziką, rozprzestrzeniającą się roślinnością, która konsumowała wszystkie inne planetarne organizmy, tworząc wielki hive mind, który w finalnym stadium zaczynał pożerać sam siebie, więc pozostawiony samemu sobie doprowadziłby do zagłady planety, a później samego siebie, pozostawiając z Draenoru suchą skorupę bez życia. Z uwagi na naturalne uwielbienie porządków we wszechświecie, Aggramar postanowił unicestwić Evergrowth w celu uratowania żywotności planety, jednakże nie mógł tego zrobić osobiście, ponieważ jego przeogromna moc tytana mogłaby drastycznie uszkodzić planetę, a poza tym unicestwienie całej roślinności Draenoru skończyłoby się tym samym. Zamiast tego więc tchnął on życie w największą górę na planecie i stworzył z niej skalnego giganta zwanego Grond, którego zadaniem było zneutralizowanie Evergrowth. Walka między tymi dwoma bytami trwała tysiące lat, w trakcie których z olbrzyma Gronda odrywane były skalne, natchnione życiem kawałki, które potem ewoluowały w kolosale, z których potem wyewoluowały kolejno Magnarony, Grony i Ogrony. Te ostatnie to bezpośredni przodkowie ogrów, od których wreszcie pochodzi kto? Dokładnie orkowie. Ewolucyjnym przodkiem orków więc jest skalny gigant stworzony z góry natchnionej mocą tytana wojownika Aggramara, a i w pewnym sensie sam Aggramar. I faktycznie orkowie okazali się silną i waleczną rasą, wśród której wielu zasłynęło jako legendarni wojownicy i łowcy, a również szamani, więc daje o sobie znać dziedzictwo pochodzenia od żywiołu natchnionego mocą życia, to znaczy spirit, która właściwa jest szamanom właśnie. Pierwsze osiedlenia orków nastąpiły w dzikiej krainie Gorgrond, najpierw w podziemnych tunelach, a potem prowadząc podbój na powierzchni jako plemiona. Swoją drogą Gorgrond to kraina powstała z powalonego ciała skalnego giganta Gronda, od którego, jak już powiedzieliśmy, orkowie pośrednio pochodzą. Populacja orków szybko się zwiększała, co spowodowało potrzeby migracji i podboju reszty krain Draenoru.
Tutaj rozrysowałem najważniejsze orcze klany, które rozeszły się po całym Draenorze i go zaludniły. Przez następne setki lat będą oni walczyć z innymi rasowymi imperiami i królestwami, w tym m.in. z Ogrami i Arakkoa, z czasem uzyskując generalną dominację nad planetą, a same poszczególne klany coraz bardziej zaczną się od siebie separować, tworząc autonomiczne plemiona, przez co wraz z upływem lat kultury i charakterystyka tych plemion zaczną się od siebie różnić, nadal jednak mając wiele wspólnych mianowników. A generalnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o kulturę orków, nastąpił zwrot z życia plemiennego podboju bardziej w stronę harmonii i pokoju. I w ten sposób upływały wieki, w czasie których również wśród orków rozkwitł plemienny szamanizm, który oprócz źródła mocy, zarówno destrukcyjnej, jak i leczniczej, stanowił wśród nich przedmiot kultu, a sami szamani byli odpowiednikami kapłanów, to znaczy takich plemiennych przewodników duchowych. Orkowie byli więc dominującą i również najbardziej intelektualnie i technologicznie rozwiniętą rasą na planecie, aż do wydarzenia, które miało zmienić bieg historii nie tylko samej rasy orków i Draenoru, ale również niezliczenie wielu innych istnień uniwersum Warcrafta. Na Draenorze bowiem rozbił się kosmiczny statek Xenedar, na pokładzie którego znajdowała się duża grupa przedstawicieli wysoce rozwiniętej rasy Eredarów, przewodzona przez proroka Velena, która określała siebie mianem Draenei, co po eredarsku oznacza wygnańcy i to właśnie z tego języka pochodzi znana nam nazwa planety Draenor, co z kolei oznacza schronienie wygnańców. To, jak dokładnie się tu znaleźli, to historia na inną część tej serii, w której będę omawiał Draenei właśnie. Tutaj ustalmy po prostu pigułkową wersję, że uciekali oni od reszty swojej rasy, która stała się częścią płonącego Legionu, a sami aktualny przywódca Kil'jaeden, który jest również bratem proroka Velena, przez ostatnie tysiące lat ścigał Draenei po kosmosie w celu ich eksterminacji. Draenei po rozbiciu osiedlili się na macierzystej planecie orków, żyjąc z nimi w harmonii i pokoju. W środku rozbitego statku Xenedar znajdował się potężny byt zwany Naru, który stanowił ucieleśnienie mocy światła i przez to też wiele z duchów orczych przodków przesiadywało tam wraz z nim, dzięki czemu orczy szamani potrafili się z nimi tam komunikować. I tym samym miejsce to stało się obiektem sakralnej czci ze strony orków, którzy widzieli je nie jako statek, a ogromny kryształ wbity w ziemię zwany Oshu'gun. Draenei widząc to, wycofali się z tego terytorium, zamieszkując w innych rejonach Draenoru, ukrywając się przed płonącym Legionem. Po wielu latach spokojnego życia na Draenorze, niestety siły płonącego Legionu wytropiły uciekinierów. Po ocenie sytuacji Kil'jaeden postanowił wykorzystać orków drogą manipulacji i podając się za duchy orczych przodków, Ostrzegł ich przed złowieszczymi intencjami Draenei wobec orków, a konkretnie szamana klanu Shadowmoon Ner'zhula, co oczywiście było kłamstwem. Orkowie przeprowadzili więc atak prewencyjny, który przeobraził się w masowe mordy na nieprzygotowanych Draenei. Sam Ner'zhul po odkryciu prawdy został zdetronizowany przez żądnego mocy Gul'dana, który obdarzony mocą w zamian za posługę demonicznemu władcy stał się pierwszym orczym warlockiem i moce te przekazywał on dalej. Za pomocą nowych mocy i założonej przez siebie organizacji Shadow Council szybko przejął on władzę nad orczymi społeczeństwami, pozostając sługą Płonącego Legionu i tym samym miejsce mają narodziny pierwszej oryginalnej hordy, czyli takiego paktu militarnego między orczymi klanami. Oficjalne przywództwo hordy sprawował Black Hand, herszt klanu Blackrock. Jednak faktyczną władzę za kulisami sprawowało Shadow Council z Gul'danem na czele. Przypieczętowaniem oddania orków w posługę demonów było zaoferowanie hersztom orczych klanów przez Gul'dana krwi demona Manarotha, które miało ich obdarzyć potężną mocą. I faktycznie orkowie po wypiciu demonicznej felowej krwi uzyskali niespotykaną dotąd moc, ale jednocześnie moc ta miała efekt uboczny. Mianowicie demoniczna krew w żyłach orka wyzwalała w nim demoniczną furię, która przejmowała nad nim kontrolę, czyniąc z niego krwiożerczą bestię, czyli idealny materiał na niewolników i siłę bojową Płonącego Legionu. I to właśnie przez krew demona Manarotha płynącą w żyłach orkowie stali się zieloni. Jednak jeden z hersztów odmówił przyjęcia tajemniczych mocy, mianowicie herszt klanu Frostwolf Durotan, a więc klan ten pozostał nietknięty demonicznym skażeniem. Akt ten stanowił jednocześnie sprzeciwienie się nowemu porządkowi, w związku z czym Gul'dan od tego momentu będzie zza kulis prowadził działania zmierzające do wyeliminowania nieposłusznego klanu, które doprowadzą do wygnania ich z hordy. U reszty klanów hordy w tym czasie zacznie panować chaos, albowiem Kil'jaeden, przekonany o sukcesie jego planu kompletnej eksterminacji Draenei, które to przekonanie swoją drogą okaże się w przyszłości błędne, porzucił kontakt z owładniętymi demoniczną krwiożerczością orkami, przez co ci będą wyładowywać furię na innych stworzeniach Draenoru, a finalnie, gdy tych zabraknie, zaczną również walczyć między sobą. Gul'dan, by ogarnąć ten chaos do porządku, musiał zaadresować nowe potrzeby hordzianego społeczeństwa, więc jako że Draenor był coraz bardziej wyniszczany przez orków, musiał znaleźć on do podboju nowy świat i drogę przejścia na niego. Tym światem okaże się oczywiście Azeroth, z którego potężny ludzki mag Medivh Opętany przez prawdziwego przywódcę Płonącego Legionu, Tytana Sargerasa, nawiązał telepatyczny kontakt z Gul'danem. Efektem tej współpracy będzie wybudowanie z jednej strony na Draenorze przez orków potężnego, magicznego obiektu, mrocznego portalu, to znaczy The Dark Portal, a z drugiej strony, to znaczy ze strony Azeroth, przez opętanego Medivha. Żądna wojny horda przejdzie na świat Azeroth, rozpoczynając tym samym tak zwaną pierwszą wojnę między Orczą Hordą a ludzkim królestwem Stormwind. I w wielkim skrócie zwycięzcą pierwszej wojny była Horda, która zrównała miasto Stormwind z ziemią. Parę lat później ocalali królestwa Stormwind połączyli siły z resztą ludzkich królestw z północy wraz z krasnoludami i wysokimi elfami, tworząc protoplastę Przymierza. Przymierze to zaatakuje Hordę, rozpoczynając drugą wojnę, z której tym razem wyjdzie zwycięsko przez szereg różnych czynników, a skonkluduje ją deaktywacja mrocznego portalu przez arcymaga Khadgara, a rozproszeni po kontynencie orkowie będą albo się ukrywać, być polowanym przez ludzi, albo wreszcie, a właściwie może przede wszystkim, rozpocznie się okres masowego niewolnictwa orków przez ludzi. I zaznaczyć w tym miejscu chcę, że to jest bardzo, bardzo skrótowe okrojenie fabuły pierwszej i drugiej wojny, będących jednocześnie fabułą pierwszego i drugiego Warcrafta, bo stało się tam po drodze bardzo dużo rzeczy, które po prostu się tu nie zmieszczą. To, co nas jeszcze w kontekście historii orków w tym okresie interesuje, to losy klanu Frostwolf, czyli tego, który odmówił przyjęcia demonicznej krwi. Wraz z resztą hordy wojownicy tego klanu przeszli na Azeroth, szybko jednak odłączając się od reszty i osiedlając się w północnej części kontynentu w górach Alterac. Durotan wraz ze swoją samicą zostali zamordowani przez zabójców wysłanych przez Gul'dana, a ich porzucone dziecko zostało odnalezione przez ludzkiego generała Edelasa Blackmore i wcielone do powstających wówczas obozów internowania stworzonych przez ludzi dla orczych jeńców. Dziecko to zwało się Goel, jednak ludzcy zwierzchnicy nadali mu inne imię, mianowicie Thrall. Thrall dorósł w ludzkim niewolnictwie i wyrósł na silnego wojownika i mądrego przywódcę, m.in. dzięki ludzkiej kobiecie zwanej Tareta, która Thralla w tym czasie wspomagała nie tylko sekretnym dostarczaniem pożywienia czy ogólnej pomocy, ale również ksiąg, dzięki którym Thrall nabył wiele wykształcenia, zwłaszcza w zakresie militarnym, i to również z pomocą Tarety Thrall ucieknie ze zniewolenia i wyruszy w podróż w góry Alterac, w której po drodze pozna starego orczego szamana Drektara wraz z ukrywającym się w górach klanem Frostwolf i pozna swoje korzenia. Jako że klan ten nigdy nie został skażony demoniczną krwią i generalnie nie poszedł z nurtem, którym poszła reszta orczych klanów, to mentalnie i kulturowo pozostali oni przy orczych tradycjach sprzed czasów Orczej Hordy i zamiast podbojowości i krwiożerczości właściwe im było życie w spokoju i harmonii, a zamiast demonicznych, warlockowych mocy, szamanizm i moce elementów. I to te tradycje właśnie zostały przekazane Thrallowi, a Drek'Thar uczynił z niego pierwszego orczego szamana od dłuższego czasu. Podróż Thralla od tego momentu będzie drogą do orczej rewolucji wyzwoleniowej, na której pozna również Orgrima Doomhammera, przyjaciela swojego zmarłego ojca Durotana, jak i również Gromasza Hellscreama, herszta klanu Wojennej Pieśni. Powstanie ogarnęło lwią część północnej połowy kontynentu i zakończy się sukcesem wyzwolonych z niewolnictwa orków, a po drodze śmierć poniesie m.in. Tareta, Orgrim Doomhammer, który przekaże w dziedzictwie Thrallowi swój legendarny młot Doomhammer i mianuje go na przywódcę nowej hordy, stanowiącą na razie tłum wyzwolonych z niewolnictwa orków. I nawiasem mówiąc, orcza osada w WoWie, znajdująca się w Arathi Highlands, zwana Hammerfall, jest właśnie miejscem śmierci Doomhammera i nazwana jest na jego cześć. I to, co w tym wszystkim jest istotne w kontekście historii orków, jak i hordy, to to, że ta nowa thrallowska horda stanowi odwrót od kierunku, który obrała pierwsza horda w stronę powrotu do orczych tradycji sprzed czasów demonicznej hordy, która zachowana została w klanie Frostwolf. Ironią losu więc ten jeden klan, który został wygnany ze zjednoczenia reszty orków, okazał się w przyszłości wiodącym dla dziejów orków. I to właśnie te tradycje i idee niesione przez Thralla w takiej też trochę nowoczesnej odsłonie, czyli ten honor, ten pokój jako ideał, ale jednocześnie waleczność w słusznej sprawie, dyscyplina i porządek i wreszcie zjednoczenie tych porzuconych i wyklętych, będą stanowiły trzon idei i wartości hordy, jaką znamy dziś. I w tym miejscu zaczyna się fabuła Warcrafta 3 i Trzeciej Wojny, którego remaster ma premierę za miesiąc i ja na potrzeby tego filmiku ją przedstawię naprawdę tylko pigułkowo, mówiąc, że Thralla odwiedzi Medivh, teraz już nieopętany przez Sargerasa, i poleci Thrallowi i jego ludziom popłynięcie na kontynent Kalimdoru, na którym połączy siły m.in. z ludzkimi siłami przewodzonymi przez Jainę Proudmoore w celu odparcia inwazji Azeroth przez Płonący Legion. Po drodze Gromasz Hellscream w pewnym momencie wraz ze swoim klanem poddał się demonicznej furii płonącej w żyłach, co było czymś rygorystycznie zabronionym przez Thralla wśród orków, jednak odkupił swe winy, poświęcając się w czasie walki z samym Mannarothem, czyli tym demonem, którego orkowie oryginalnie krew wypili od Gul'dana, a sam Gromasz, nawiasem mówiąc, był pierwotnie pierwszym, który ten dar przyjął, a więc finalnie będzie również tym, który poświęcił swoje życie, by pokonać demona, a wraz z nim orkowe zniewolenie nadal poruszające się w żyłach, a sam Grom został zapamiętany jako bohater narodowy wśród orków. Inna warta uwagi w trzeciej wojnie rzecz to spotkanie na Kalimdorze i sprzymierzenie się Thralla i trollskiego klanu Darkspear, przewodzonego przez Vol'jina, Podobnie jak i Taurenów przewodzonych przez Cairna. Obaj będą pierwszymi rasami dołączającymi do Hordy, które nie są orkami, co znowu jest takim wyrażeniem tego nowoczesnego konserwatyzmu orczego, nazwijmy to, zaimplementowanego przez Thralla. Po pokonaniu płonącego legionu na szczycie góry Hyjal, Thrall wraz z resztą wyzwolonych orków osiedlą się na pustkowiu Durotar, nazwanym na cześć ojca Thralla Durotana, i zbudują potężne, ufortyfikowane miasto Orgrimmar, nazwane na cześć Orgrima Doomhammera. I tak właśnie zaczyna się aktualna horda i fabuła World of Warcraft. Dopowiem jeszcze, że w trakcie pierwszego dodatku The Burning Crusade zostanie ponownie otworzony mroczny portal i rozwinięty wątek losu tych orków, którzy pozostali na umierającym Draenorze, m.in. syna Gromasza, Garrosha, Hellscreama, co dalej będzie miało znaczące konsekwencje dla świata Azeroth. W samej grze orkowie cechują się następującymi umiejętnościami. Hardiness, będące wyrażeniem naturalnej wytrzymałości i siły orków, zwiększające odporność na ogłuszenia. Command, jako że orkowie są rasą doświadczoną i zaprawioną w boju, posiadają umiejętności przywódcze, zwiększające obrażenia zadawane przez pety i miniony. I wreszcie aktywny cooldown Blood Fury, którym orkowie sięgają do wewnętrznej furii płynącej w ich żyłach, zwiększając efektywność zadawanych obrażeń lub nawet leczenia. Historycznie orkowie zadawali również więcej obrażeń toporami, a ich rasowym wierzchowcem są wilki. Dzięki za oglądanie, jeśli się podobało, to zapraszam do lajkowania i subskrypcji po więcej kontentu związanego z WoWem i do zobaczenia następnym razem.